Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miedziany, a to jest pierwszy filmik na moim kanale. Jest to taki bardziej filmik informo- informujący was, co znajdziecie u mnie na kanale. Więc no nie, nie zwlekajmy, zaczynajmy. Yy, mogę mówić, że na tym kanale nie będzie jakichś tam super rzeczy, wybitnych jakichś e, nowszych gier, bo ja po prostu wracam do klasyki. No i nagrywam w to, co lubię i w to, co będzie chciało mi się grać, jednocześnie wam oglądać. Więc moim zdaniem pierwszą taką grą, y, którą powinna i będzie na moim kanale być, to Counter Strike Global Offensive. No skoro jest Counter Strike Global Offensive, no to wiadomo, że musi być też podstawa, czyli Counter Strike jeden kropka sześć. Jednak y, będą filmiki wrzucane z tego akurat, y, z tej gry sporadycznie, gdyż już w nią tak y, nie gram. Kolejną grą, którą będzie można zobaczyć u mnie na kanale, to jest Metin dwa. Y, Metin dwa, tak, jednak nie będzie jej zbyt dużo także na moim kanale, gdyż no nie oszukujmy siebie, bardzo często zmieniam szybko serwery, no i na pewno serie nie byłyby dokończane, ale takie sporadyczne gameplaye y, lub tam jakieś filmiki, takie wydarzenia ujęte jakieś ciekawe, no postaram się ująć i wrzucić.
Terminateli tutti!
No i to takie główne trzy zainteresowania będą na moim kanale. Oczywiście pojawią się też jakieś poradniki, y, konkursy z, y, z tych gier, w które będę grał oraz y, niektóre gry, gry przeglądarkowe. Tutaj przedstawię wam jedną przykładową, którą będzie można znaleźć czasami też u mnie na kanale.
Bullseye.
Okej, to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć w tym oto pierwszym informacyjnym filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Myślę, że niedługo zaczniemy już rzucać jakieś pełne i normalne filmiki. Cześć, Miedziany salut!